Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą spełnić każde swoje marzenie. Ja mówię tutaj o tym, na czym polega ten świat, kim tak naprawdę jesteśmy, jak działamy, jak spełniać te swoje marzenia, co trzeba zrobić, żeby je dostać, żeby je zobaczyć w swojej rzeczywistości, co robimy źle. Mówię tutaj o tym, że żyjemy sobie w Matrixie i że musimy z niego wyjść i zrozumieć, na czym polega ta prawdziwa rzeczywistość. Mówię tutaj o tym, że trzeba otworzyć te oczy najpierw, aby zrozumieć, na czym polega to życie, aby móc z niego korzystać, aby móc być szczęśliwym człowiekiem, bardzo spełnionym, zakochanym, zdrowym, cudownym i szczęśliwym, ponieważ nie ma takiej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć. Natomiast my o tym nie wiemy, natomiast nam wydaje się, że to jest bardzo nierealne i że to są takie bajki. Ja w moim programie mówię tutaj o swoim własnym doświadczeniu, ponieważ ja przez to wszystko przeszłam. Ja przeszłam totalną zmianę w sobie. Ja też żyłam nieświadomie i dopiero od jakiegoś czasu żyję świadomie. I rozumiem jedną, jak i drugą stronę. Rozumiem to uczucie, że to nawet nie mieści nam się w głowach, to o czym tutaj mówię. Z drugiej strony rozumiem również, jakie to życie potrafi być proste, logiczne i cudowne właśnie w momencie, kiedy się go zrozumie. Dlatego, jeżeli jesteście zainteresowani takim tematem, bardzo serdecznie zapraszam. No i co? Zaczynamy. Dzisiaj zabawię się w wróżkę i powiem Wam, jak będzie wyglądał ten kolejny rok, ponieważ ja wiem, jak będzie wyglądał. I jeżeli oglądacie <laughs> mój program, to również zdajecie sobie sprawę, co tak naprawdę zaraz Wam powiem. Ale okej, jaki będzie ten kolejny rok? Ten rok, który zaczyna się już za kilkanaście dni. Prawda jest taka, że to wszystko zależy od Ciebie. Więc ten rok 2023 może być taki, jaki chcesz, aby był, lub może być taki, jaki Ci się przytrafi. Pamiętaj, że każdy subject to tak naprawdę dwa tematy, tak? Każdy temat to tak naprawdę dwa tematy, czyli temat miłości może wyglądać niesamowicie i również może wyglądać bardzo źle. Możesz być chorą osobą lub zdrową osobą. Możesz mieć te pieniądze lub możesz ich nie mieć.
Możesz podróżować lub możesz tego nie robić. Każdy temat to zawsze są tak naprawdę dwa tematy. Natomiast to od Ciebie zależy, która z tych wersji pojawi Ci się w Twojej własnej rzeczywistości. Więc co to jest przyszłość? Mówiąc o tym, jak będzie wyglądał ten 2023 rok, mówimy w tym momencie o przyszłości. A jak wiemy, przyszłość i przeszłość nie istnieje, istnieje tylko teraźniejszość. Istnieje zawsze, tylko teraz. Dlatego przyszłość to nic innego jak potencjał. Osoby nieświadome żyją myślami, osoby nieświadome żyją tym, co przeżyły, czego już nie ma, natomiast żyją tymi uczuciami, które zostały w środku, tak? Którymi nadal żyją, które kontynuują, które powtarzają codziennie. Tak jak mówię, nie ma niczego innego niż tu i teraz. Natomiast tu i teraz można powtarzać, można przez lata manifestować w dokładnie taki sam sposób. Świadome osoby natomiast biorą to życie w swoje ręce i rozumieją, że tu i teraz można zmienić, wykorzystując ten potencjał, ponieważ ta przyszłość to nic innego jak nieograniczona ilość możliwości, które istnieją. I to jest właśnie to. Ty możesz wykorzystać ten potencjał, który masz w sobie i możesz to zrobić, zamieniając się tu i teraz w wersję, w którą chcesz. Pomyśl sam lub pomyśl sama. My nie robimy niczego innego niż zawsze. My zawsze tak działamy. My zawsze manifestujemy tu i teraz. Natomiast ty zawsze robisz to w ten sam sposób. A istnieje możliwość, aby zakończyć tą karmę, to co działo się do tej pory. Można to zakończyć bardzo świadomie, zmieniając myślenie, zmieniając tą wibrację, wykorzystując właśnie ten potencjał, czyli te nowe historie, te nowe scenariusze, które sam lub sama teraz możesz zaprojektować i w które możesz przesiąknąć po czasie, dając Ci rezultat taki, na jaki masz ochotę. Ja już o tym mówiłam tysiące razy w moich filmach, że my rodzimy się na nowo, czyli w tym momencie możesz zacząć od początku i możesz zacząć już żyć sobie, w sobie tą nową wersją, tą, o której marzysz. Marzenia nie powinniśmy nazywać marzeniami. One powinny być wersjami, w które zamieniamy się wcześniej, aby później dostać ich rezultat. Ale okej, spróbujmy podejść do tego tak bardziej w taki prostszy sposób, w taki bardziej logiczny.
Jak spełnić marzenia w 2023 roku? Jak to zrobić? Co zrobić ze sobą, aby Twoje marzenia, o których marzysz już tak długo, aby one spełniły Ci się w tym kolejnym roku. Ten moment tego przejścia, czyli ten nowy rok, to nic innego jak tylko taki lepszy moment do tego, aby zacząć coś od początku, ale tylko dlatego jest lepszy, ponieważ jest znany, tak? Generalnie ludzie wszyscy o tym mówią, tak? Natomiast nowy rok nie różni się niczym innym od każdego dnia. Ale z drugiej strony, dlaczego tego nie wykorzystywać, skoro to jest, bo coś to jest, to istnieje. Ja osobiście uwielbiam ten czas i od zawsze, odkąd pamiętam, robiłam zawsze to samo, czyli zapisywałam sobie na kartce swoje marzenia jako plan, który później realizowałam, czyli innymi słowy, który później manifestowałam w ciągu tych kolejnych miesięcy. Dlatego dzisiaj powiem Wam, jak to zrobić, natomiast myślę, że przedstawię Wam ten mój sposób w trochę inny jednak sposób, który może otworzy Wam oczy i który zrozumiecie, bo wiecie, trzeba to najpierw <laughs> dobrze zrozumieć, aby to zrobić dobrze. W każdym razie zacznijmy od tego, abyś wziął lub wzięła teraz kartkę i napisała lub napisał sobie na tej kartce te swoje marzenia. Innymi słowy, listę rzeczy, które chcesz spełnić w tym kolejnym roku. I oczywiście każdy ma swoją listę, każdy ma swoje marzenia, które siedzą w nas nie bez przyczyny, nie bez przypadku. Każdy ma swoją drogę, dlatego każdy te marzenia ma swoje, inne i bardzo wyjątkowe. Natomiast teraz weź sobie tą kartkę i zapisz sobie na tej kartce właśnie te marzenia. Kolejną rzeczą jest to, o czym mówił Neville Goddard, czyli nie wystarczy tylko pomyśleć sobie o ogólnie, tak, że na przykład chcemy tą specyficzną osobę, zdrowie, podróże i tak dalej. Natomiast bardzo ważne jest to, aby nadać kształt. Natomiast my, znając już ten temat, wiemy, że nie możemy nadawać kształtu i projektu wszystkiemu od początku do końca, ponieważ my jesteśmy za mali, tak, aby zaprojektować to spełnienie naszego marzenia krok po kroku.
My tutaj na tej ziemi nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dlatego, tak jak mówił Neville, bierzemy tylko jeden moment z tego marzenia, który projektujemy ze szczegółami. Dlatego ja na przykład, myśląc o swojej kolejnej podróży, pisząc sobie na kartce, gdzie chcę jechać, skupię się dokładnie na jednym momencie, czyli na przykład na piciu kawy na lotnisku, czekając na samolot. Co jest ważne w takim jednym momencie i dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ w momencie, kiedy my skupiamy się na tym jednym momencie i dobrze go projektujemy z każdej strony, my w tym momencie odnajdujemy w sobie to uczucie, czyli tak jak mówił Neville Goddard, przede wszystkim wykorzystujemy w tym momencie, w tym akcie twórczym, w tym nadaniu kształtu, w tej wyobraźni lub w pisaniu nawet na kartce, obojętne w jaki sposób chcesz to zrobić. Natomiast bardzo ważne jest to, aby wykorzystać wszystkie 5 zmysłów. Czyli ja wyobrażając sobie siebie, tak, bo to ja jestem reżyserem, aktorem, tak, scenarzystą mojego własnego filmu, czyli mojej własnej rzeczywistości, to projektując tą wersję, czyli ten potencjał, nadaję kształt dokładnie wykorzystując wszystko, co mogę, czyli te 5 zmysłów. Czyli wyobrażam sobie, co słyszę i słyszę, tak, tych ludzi, którzy siedzą koło mnie i tych ludzi, którzy gdzieś tam przechodzą koło mnie na tym lotnisku. Czuję smak kawy. Wiem, jaką kawę będę piła, moją ulubioną, tak, wiem, jak to będzie wyglądało, wiem, z kim będę siedziała. Mogę sobie wyobrazić rozmowę z osobą, z którą będę wtedy, w tym momencie. Czuję zapach tej kawy, patrzę na swój bagaż podręczny, rozmawiając o odprawie, która przeszła idealnie i tak dalej. Przez to, że już naprawdę miliony razy byłam na lotnisku, mam ten swój jakiś rytuał, który rzeczywiście bardzo lubię powtarzać i ja zawsze jestem o wiele za wcześnie na lotnisku, jestem z tych osób, które są o wiele, wiele wcześniej i rzeczywiście ja mam ten swój rytuał i Znając już siebie, wiem, jak ja zachowuję się na lotniskach i bardzo ja to uwielbiam. Lotniska są po prostu najlepszymi miejscami ever <laughs> na tej ziemi dla mnie. Dlatego ja teraz już projektuję dokładnie scenariusz tego jednego momentu, tej mojej kolejnej podróży. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna, już po zakończeniu tego projektu, tego nadaniu kształtu, tej jednej sytuacji, z tego Twojego całego marzenia, jest to, aby usiąść, zamknąć oczy i wyobrazić sobie siebie jako szczęśliwą osobę. To jest bardzo ważne, ponieważ pamiętajcie, że to wszystko jest tylko naszym lustrem, więc my musimy teraz już czuć to szczęście spełniania się już teraz tego marzenia, aby dostać za chwilę dokładnie takie lustro. I o tym ludzie zapominają. Aby po tym całym projekcie, po tych detalach, nad którymi pracujemy, myśląc sobie o tej jednej scence z tego całego marzenia, aby jeszcze na koniec poczuć szczęście. To jest ważne. To uczucie szczęścia, że już jestem w tej sytuacji, że to się już dzieje, ponieważ to już dzieje się dokładnie w tym momencie, kiedy to czujesz. I ostatnim punktem, o którym też ludzie <laughs> nie wiedzą za bardzo, jest to, abyś napisał lub napisała sobie na kartce, dlaczego chcesz to marzenie w swoim życiu. Ponieważ ten powód, dlaczego chcemy to marzenie w swoim życiu, jest czasami głównym powodem, dlaczego ich nie mamy. No bo pomyślcie sami, w momencie, kiedy ja wyobrażałabym sobie tą moją kolejną podróż, tylko dlatego, że czuję się nieszczęśliwa i chcę od czegoś uciec, i to jest główny powód tego, dlaczego ja próbuję zamanifestować coś innego, no to zawsze wygra jednak to uczucie, które bierze w nas górę, czyli uczucie, że jest mi źle. Jeżeli próbujesz zamanifestować teraz swoją specyficzną osobę tylko dlatego, że ta osoba cię zraniła, że jest z kimś innym, że twoje ego nie może sobie z tym poradzić, że że były straszne kłótnie i awantury, których nie potrafisz przeboleć, przecierpieć. Nadal czujesz to zranienie, to, co się wydarzyło, to wyobrażając sobie to swoje marzenie i tą jedną scenkę, o której mówiłam, nic nie da, ponieważ wygra zawsze tylko prawda, a my dostajemy odbicie prawdy, a nie to, o czym marzymy. To samo jest ze zdrowiem, z pieniędzmi, tak? Natomiast to wszystko jest łatwo zrobić. Właśnie w tym wyjątkowym czasie tej zmiany my możemy zacząć jeszcze raz. My możemy zapomnieć. My możemy zaprojektować to od początku. My możemy wymazać przeszłość i zrobić to jeszcze raz. Ostatnio ktoś zapytał mnie, co z osobami, które bardzo kogoś skrzywdziły, jak takie osoby mogą zacząć od początku. Osoby, które zrobiły coś strasznego, nie potrafią sobie wybaczyć, dlatego takie osoby nie będą potrafiły nigdy zacząć od nowa. Natomiast patrząc na takie sytuacje, oczywiście rozumiemy już temat i tej karmy, i tego, że takie osoby prawdopodobnie będą musiały jeszcze nie raz przerabiać takie doświadczenia, aby w końcu z tego wyjść. Natomiast jeżeli my nie potrafimy spełniać tych swoich marzeń tylko dlatego, że cierpimy, że bierze górę nasze ego, że po prostu chcemy się pokazać i tak dalej, no to jest moim zdaniem błędne zagubienie się w tym matriksie. Dlatego tak ważne jest, aby zrobić krok w bok i popatrzeć się na to swoje życie z punktu prawdy, z punktu świadomości, z punktu nieograniczonych możliwości. Jeżeli nie potrafisz komuś wybaczyć, to nie manifestuj tej osoby, ponieważ będzie ciężko wymazać tą przeszłość i zacząć od początku. Natomiast jeżeli rozumiesz, że to jest to, że to jest prawda, że to jest niesamowite, że to jest cudowne, że to jest Twoja droga. Jeżeli rozumiesz, że w momencie, kiedy wyobrażasz sobie ten scenariusz, on jest prawdą, on jest dobry, on jest w Tobie, To przestaniesz zadawać pytania typu, czy na kogoś wpływasz, czy nie, czy masz szansę, czy co z innymi, jak to wygląda i tak dalej. Jeżeli to jest prawda, jeżeli to jest najlepsza wersja dla wszystkich, jeżeli rozumiesz, że to jest to, to powodem, dlaczego masz takie marzenie, będzie tylko miłość, szczęście, dobro, piękno. Tak? Ta prawda. Dlatego odpisz sobie na tej kartce na to pytanie, dlaczego chcesz to marzenie? Ponieważ tam odnajdziesz odpowiedź, czy ono ci się spełni, czy nie. I teraz sam lub sama widzisz, na czym to polega i jak spełnia się te marzenia. My dostajemy swoje lustro prawdy, tego, jak wibrujemy, co czujemy, w co wierzymy. Ja tutaj zawsze powtarzam to samo, że w świadomym manifestowaniu nie ma ściemy, nie ma kombinowania, nie ma pomocy. Tutaj nikt nie może Ci pomóc, nie pomoże Ci nikt z boku. Jeżeli Ty tego nie poczujesz w środku, właśnie tak jak mówię, tej prawdy, tego szczęścia, tego dobra, tego, że to jest to, to nikt nie jest Ci w stanie w tym pomóc, ponieważ jeżeli będziecie próbowali uzyskać to od kogoś innego, to tak naprawdę nigdy tego nie poczujecie w sobie. To oznacza tylko to, że tego nie czujesz w sobie. A jeżeli tego nie czujesz w sobie na 1 000 000%, że to jest to, no to jakim cudem to lustro ma pokazać Ci coś innego niż to, co dzieje się właśnie w Tobie. Więc dlaczego chcesz to marzenie? I tych powodów jest bardzo wiele. I ja jestem tutaj po to i mówię przede wszystkim do tych osób, które po prostu nie wierzą w to, że mogą wszystko. Ja nie jestem tutaj po to, aby osoby, którym się wydaje, że znając temat mogą manipulować innymi ludźmi i mogą robić to, na co mają ochotę, myśląc, że wygrały w totka i myśląc, że zwojują ten świat w głupi, bezczelny sposób, tak? I w taki arogancki. Jestem tutaj po to, abyśmy wszyscy w końcu wzięli ten oddech i zrozumieli, że jesteśmy najbardziej wartościowymi ludźmi na tej planecie i te marzenia są po coś i te marzenia są nasze. I I że jesteś wart i jesteś warta. <laughs> I ostatnio się nad tym zastanawiałam, przecież ja nawet nie wiem, jak wyglądacie, tak? Ale ja wiem, ja po prostu to czuję, ja Was czuję i Wy mnie czujecie. I chyba każdy już, będąc tutaj i oglądając te moje odcinki, po prostu już teraz rozumie, tak? Że nieważne, co się dzieje dookoła i nieważne, co inni mówią i jak to teraz wygląda. I nieważne, że innym się nie udaje i nieważne, że oni pokazują Ci inny rezultat, ponieważ to jest ich manifestacja, to jest ich pesymistyczne, często toksyczne, ich rezultaty. Jedna świadoma osoba potrafi być silniejsza niż milion nieświadomych. Także tu w Melbourne jest 7 milionów. <laughs> Więc pomyślcie sami, tak? Jaką można mieć w sobie siłę, aby zmieniać ten świat. A nikt nie zmieni tego świata, nie zmieniając najpierw tego swojego. Dlatego koniec wymówek. Ten 2023 rok jest Twój, ponieważ na to zasługujesz, ponieważ to czujesz i teraz już doskonale wiesz, jak to się robi. Bierz się w garść, zapisz to na kartce, zrób to, o czym dzisiaj Ci powiedziałam i zacznij się uśmiechać, ponieważ to jest już Twoje. Także bądź szczęśliwy <laughs> i buziaki, do zobaczenia. Bye!